Krótka piłka. Czy Ukraina powinna zgodzić się na oddanie Krymu za cenę pokoju? Tak czy nie?
Tak.
Tak odpowiada nasz gość. Czekamy na Państwa opinię. Zapraszam na Radio Zet kropka P L. Tak? Dlaczego tak?
Dlatego, że jak sądzę, w Waszyngtonie podjęto już wszystkie niezbędne decyzje. Pan sekretarz Rubio powiedział wczoraj, że to nie jest nasza wojna, czyli to nie jest ich wojna i Ameryka musi zająć się innymi priorytetami, ponieważ na świecie dzieją się ważniejsze rzeczy, i dodał, że nie ma militarnego rozwiązania tej sprawy. No i y, wiemy też, że y, Amerykanie są bliscy podjęcia decyzji wycofania się z pomocy dla Ukrainy, co by oznaczało, że sytuacja Ukrainy zdecydowanie się pogorszy.
Ale co ma zrobić prezydent Ukrainy? Ma się zgodzić na oddanie własnego terytorium pod presją Amerykanów i Rosjan?
Proszę pana, to jest bardzo y, trudna sytuacja, ale ja wczoraj słyszałem bardzo y, interesującą i dojrzałą wypowiedź generała Bogusława y, Paceka, który powiedział, że to, co Amerykanie proponują, to jest jedyny możliwy sposób, żeby zatrzymać wojnę, choć to jest prawda bardzo trudna do zaakceptowania dla Ukraińców. Powiedział, że Ukraińcy muszą zadać sobie pytanie, co dla nich jest priorytetem na tym etapie wojny. Czy walka do ostatniej kropli krwi, czy też za cenę ochrony życia pogodzenie się z tym, że część terytoriów będą nadal zajmowali Rosjanie. To są
To trochę brzmi jak słowa Donalda Trumpa, który wczoraj napisał, że sytuacja Ukrainy jest tragiczna, może mieć pokój lub walczyć przez kolejne trzy lata, zanim straci cały kraj. Czyli tak wygląda ta diabelska alternatywa?
Dokładnie tak, więc nasz, nasz, nasz generał, jeszcze raz pod, podkreślę, Bogusław Pacek, e, powiedział coś, z czym ja się zgadzam. Ja oczywiście ciągle słyszę, że są bardzo ważne, cenne rzeczy, terytoria i tak dalej, ale tak na dobrą sprawę, wie pan, to bezcenna jest tylko jedna rzecz – życie. I wczoraj Trump powiedział, że on też boleje nad tym, że co tydzień ginie pięć tysięcy żołnierzy ukraińskich i rosyjskich.
Ale Trump wczoraj też nazwał Zełenskiego niemal wprost podżegaczem, że takie wypowiedzi są podżegające.
Podżegaczem, tak. Podżegająco, oczywiście.
To co, Trump ma rację? W tej sprawie jest pan po stronie Trumpa, a nie Zełenskiego?
E, proszę pana, Ja jestem po stronie zawarcia nawet wątłego pokoju, a najlepiej takiego pełnoskalowego pokoju, dlatego że ja podzielam słowa i generała Paceka, i generała, i Trumpa, i innych polityków, którzy mówią, ci ludzie na Ukrainie muszą przestać się zabijać za każdą cenę.
Ale jeśli Zełenski się na to zgodzi, jeżeli Ameryka się na to zgodzi, to jest tak naprawdę otwartka, otwarta furtka dla wszystkich dyktatorów, którzy będą chcieli zaanektować jakieś terytorium.
Dlatego, że nie dla wszystkich, tylko to prawda, ale nie dla wszystkich, tylko dla tych, którzy są w podobnej sytuacji jak dzisiaj prezydent Rosji.
Złamanie prawa międzynarodowego.
A przyzna pan, że nie ma zbyt wielu takich. W każdym razie chodzi mi o to, wie pan, że yy, yy, tam na tej Ukrainie, my na, my na dobrą sprawę nie wiemy, ile tam zginęło ludzi. Dlatego, że to się dopiero okaże, kiedy jakiś rozejm zostanie zawarty. Ale jeszcze raz powtórzę, tak naprawdę bezcenne jest tylko życie. Terytorium, terytorium można zmienić w procesie dyplomatycznym. Polska przez ponad sto lat nie miała żadnego terytorium oficjalnego, a nasz naród istniał i wywalczył sobie granice.
Czyli taki pokój zaproponowany przez Trumpa też jest w interesie Polski?
On jest w interesie również i Polski, dlatego że my nie możemy być krajem, który chciałby walczyć na Ukrainie do ostatniego Ukraińca, bo to by wydawało nam jak najgorsze świadectwo. Poza tym jeszcze raz mówię, ludzie muszą przetrwać, bo ludzie są w stanie w odpowiednim procesie historycznym i dyplomatycznym zmienić każde granice.
Jak panu podobało się wczorajsze expose pana ministra Sikorskiego?
Ja niestety nie słuchałem go w całości, tylko słuchałem, słuchałem skróty, ale mnie się nasunęło takie spostrzeżenie, że pamięta pan profesora Geremka. O nim wtedy mówiono, że Geremek to jest taki dyplomata, o którym nie wiadomo, czy schodzi po schodach, czy nie wchodzi po schodach. I to nie z powodu niezdecydowania, tylko takiej miękkiej charyzmy, takiej miękkiej siły. Sikorski, jak ja sobie go wyobraziłem na tych schodach, to on biegnie po tych schodach z flagą w ręku i krzyczy głośniej, <laughs> z większym echem medialnym i tak dalej. To są dwa różne typy prowadzenia dyplomacji.
Który z tych typów jest lepszy?
To się zawsze okazuje, dopiero po. Geremek, podpis Geremka jest na bardzo ważnym akcie, mianowicie otwierającym możliwość wstąpienia do NATO. A, ja, a gdzie będzie podpis Sikorskiego, to się dopiero oczywiście okaże. Wie pan, to zawsze się okazuje po latach. Przypomniał mi pan teraz taką wypowiedź Deng Xiaopinga, który pytany chyba w latach osiemdziesiątych o znaczenie rewolucji francuskiej, powiedział, że jest za wcześnie, żeby o tym mówić.
Szymon Hołownia wezwał Rafała Trzaskowskiego do debaty jeden na jeden, która miałaby się odbyć w Gdańsku trzydziestego kwietnia. Czy prezydent Warszawy powinien się na to zgodzić?
Kandydat, który dysponuje taką przewagą, choć niestety trochę mniejszą dzisiaj, e, powinien jak ognia e, unikać tego rodzaju pojedynków. To znaczy unikać sytuacji, na których może stracić. On powinien za wszelką cenę e, uczestniczyć tylko wszędzie tam, gdzie może utrzymać tą przewagę.
Czyli Końskie to był kardynalny błąd pana Trzaskowskiego.
Końskie to był kardynalny błąd całego jego sztabu, który do tego dopuścił, a sytuacja, w której Trzaskowski nie wiedział, co zrobić z tęczową flagą, to już przekracza wszelkie granice niekompetencji.
Ale niekompetencji samego Trzaskowskiego, czy ludzi, którzy go nie przygotowali?
Nie, sztabu, wie pan, sztabu, ja pamiętam, jak myśmy to robili na różne wybory, to wtedy w gronie kompetentnych osób przewidywaliśmy, co może być i szukaliśmy właściwej odpowiedzi. A przecież numer z podaniem czegoś, akurat nie z flagą, ale ja pamiętam, jak, <laughs> jak kandydat Kwaśniewski na, w pojedynku z Wałęsą podszedł do Wałęsy i położył mu teczkę z oświadczeniem majątkowym. No. I to, i to wyprowadziło w dużej części.
Czyli stary numer jak świat. A co by pan zrobił, gdyby pan był na miejscu Trzaskowskiego z tą flagą, z tą chorągiewką?
Ja bym podziękował, powiedział, że dla mnie to jest duże wyróżnienie, ale ponieważ to jest, nie, to jest sprzeczne z regulaminem, to ja to zaniosę do prowadzących i położyłbym prowadzących.
Krótka piłka, trzy krótkie piłki w tej części naszej rozmowy. Poproszę również tak albo nie. Obecna lewica nie ma racji bytu, tak czy nie?
No ta lewica zdominowana przez pana Czarzastego nie ma racji bytu.
Sikorski byłby lepszym kandydatem niż Trzaskowski, tak czy nie?
No, Trzaskowski został wybrany przez w demokratycznym głosowaniu na kandydata, więc to zamyka sprawę.
Czyli nie. Senyszyn lepsza od Biejat, tak czy nie?
No oczywiście.
Oczywiście.
Oczywiście ja w ogóle jestem poruszony przypadkiem pani Senyszyn, bo niech pan zwróci uwagę, że ona jakby zmartwychwstała. Co więcej, jak słucham jej programu, to mnie się w dużej części te punkty, o które, które ona podnosi, bardzo podobają.
I mamy odpowiedź na pierwsze pytanie, na pierwszą krótką piłkę. Czy Ukraina powinna zgodzić się na oddanie Krymu za cenę pokoju? Niesamowite. Prawie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Tak odpowiedziało czterdzieści dziewięć procent uczestników naszej sondy, nie pięćdziesiąt jeden procent. Komentarz do tego wyniku już w części internetowej. Zapraszam Państwa na Radio zet kropka P L, Facebooka i YouTube'a.
To jest gość Radia Z.
Czyli co? No, Polacy są podzieleni, to jak bardzo muszą być w tej sprawie podzieleni Ukraińcy?
Może Ukraińcy są mniej podzieleni, a my Polacy, wie pan, to pasuje jak ulał do naszego charakteru narodowego.
Czy nie? Może mniej.
My przecież jesteśmy narodem romantyków, e, którzy uważają, że czasami lepiej umrzeć w boju, niż e, odbudowywać kraj, kraj po tym boju.
No dobrze, ale na przykład takie opinie, że w interesie Polski jest to, żeby ta wojna trwała, bo każdy dzień wojny to jest strata dla Rosjan, czyli strata żołnierzy rosyjskich, czołgów rosyjskich, które nie będą nigdy potem wykorzystane w ewentualnej agresji na Polskę.
Każdy dzień wojny to jest przede wszystkim śmierć tysięcy ludzi. I jeżeli w Polacy są, w Polsce są ludzie, czy nawet władze, które uważają, którzy uważają, że ludzie powinni umierać, to ja jestem innego zdania.
Panie premierze, w monasterze na Podkarpaciu doszło do wymiany tablicy na pomniku i zbiorowej mogile członków Ukraińskiej Armii Powstańczej. Na tej nowej zamontowanej tablicy, nie wiadomo kto to zrobił, jest taki napis, ja go zacytuję. Zbiorowa mogiła Ukraińców, członków U P A odpowiedzialnych za terror i ludobójstwo na bezbronnej ludności polskiej, ukraińskiej i żydowskiej. Panie Boże, miej miłosierdzie dla nich i nie poczytaj im ich strasznych czynów, jakich dopuścili się na swoich braciach. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia, ale uzdrowienie bólu. Po tym, co się stało, jest wspólne oświadczenie ministrów kultury Polski i Ukrainy potępiające ten akt. Uznano to za akt wandalizmu i za świadomą prowokację na rzecz Rosji. Czy to jest prowokacja?
No nie wiem, jak można potępiać prawdę i to w dodatku jeszcze w wykonaniu wysokiego urzędnika polskiego rządu.
Czyli pan jest zbulwersowany potępieniem ze strony ministra kultury?
Oczywiście, że jestem. Przecież to jest prawda, co tam jest napisane.
Czyli pan akceptuje to, co się stało?
Akceptuję to, co się stało i wyrażam zdumienie, że dopiero tak późno ta tablica została zmieniona.
Czyli uważa pan, że Polska tutaj żadnych kompromisów wobec strony ukraińskiej nie powinna robić?
Proszę pana, ja słyszałem o tym, z jaką propozycją wystąp- występują władze ukraińskie. Że nawet jeżeli te ekshumacje się odbędą, to tam mają być tylko nazwiska, ale ma nie być podana żadna przyczyna śmierci. Ewentualnie, że zostali pozbawieni życia w tragiczny sposób. To jest tak, proszę pana, jakby w Katyniu Przy nazwiskach naszych zamordowanych przez N K W D żołnierzy było napisane: zginął śmiercią tragiczną.
I pana zdaniem y, taka rzecz byłaby niedopuszczalna. Ale pan jest tego pewien, że tak będzie? Nie wiemy, jak będzie.
Jestem pewien, dlatego że, dlatego że czytałem wielokrotnie, że nawet chyba Polskie Ministerstwo Kultury w jakimś sensie to zaaprobowało.
Rozpoczynają się te ekshumacje dzisiaj w Puźnikach. Ale czy taka tablica, jak, jak właśnie została zamontowana tam w monasterzu, to nie jest jednak coś, co wywołuje nienawiść między naszymi narodami?
Panie redaktorze, ja bym protestował przeciwko temu, gdyby na tej tablicy było kłamstwo historyczne. Ale odwrotnie, tam jest prawda historyczna, więc przeciwko czemu mam protestować? Ja się dziwię, jeszcze raz powtórzę, że polskie władze nie zdobyły się i samorządowe, jakiekolwiek inne, na akt y, prawdy historycznej. To znaczy, żeby ta tablica od początku była taka, jak tam w tej chwili jest.
Czyli pana zdaniem to jest suwerenna decyzja polskich władz, że możemy sobie tak naprawdę pisać na tablicach, co chcemy, co jest zgodne z prawdą.
Oczywiście dlatego, dlatego, że Ukraińcy piszą na tablicach, co chcą i to ewidentnych zbrodniarzy, którzy są autorem Holokaustu na Polakach, na Żydach przede wszystkim, ale też na innych narodowościach.
A jeżeli na przykład to, co dzieje się, czy to, co powinno być napisane w monastyrzu, to jest element negocjacji w sprawie naszych ekshumacji, naszych ofiar na Wołyniu i na przykład y, jest jakiś układ, jakiś deal między Kijowem a Warszawą, że jeżeli tego nie zmienicie, to nie będzie więcej ekshumacji?
Wie pan, ile razy jeszcze sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy okrutnie pomordowanych Polaków e, będą w sytuacji, w których ich pamięć tak brutalnie się szarga. E, to przecież jest już nie do, nie do zniesienia, tak? E, te, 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 te manipulacje, to kombinowanie, żeby przypadkiem nie urazić banderowców żyjących jeszcze na Ukrainie, którzy mordowali Polaków. No dokąd to jeszcze będzie trwało?
Ale wie pan, sytuacja jest wyjątkowa, bo trwa wojna. Rosja zaatakowała Ukrainę i mamy dzisiaj stawiać ich pod ścianą?
To nie jest żadne stawianie pod ścianą. Zresztą z tego, co słyszę, to ekshumacje Niemców, którzy polegli w czasach drugiej wojny światowej na terytorium Ukrainy, przebiegają bez żadnych zakłóceń.